Wprowadzenie. Cześć wszystkim. Witam Was na kolejnej lekcji z odpowiedzialnego finansowania. Dziś skupimy się na ważnym aspekcie rozumieniu ryzyka związanego z naszymi decyzjami finansowymi. Co to jest ryzyko? Zacznijmy od podstaw. Ryzyko to nieuchronna część życia finansowego. To możliwość utraty wartości inwestycji lub poniesienia nieoczekiwanych strat. W dzisiejszej lekcji dowiemy się, jak możemy świadomie zarządzać tym ryzykiem. Edukacja i zrozumienie. Najważniejszym krokiem w radzeniu sobie z ryzykiem jest edukacja. Zanim podejmiemy jakąkolwiek decyzję finansową, musimy dokładnie zrozumieć, co jest z nią związane. To oznacza badanie rodzaju inwestycji, analizę trendów rynkowych i świadome podejście do potencjalnych zagrożeń. Dywersyfikacja portfela. Jednym ze sprawdzonych sposobów minimalizowania ryzyka jest dywersyfikacja portfela inwestycyjnego. Nie stawiajmy wszystkiego na jedną kartę. Rozproszenie naszych aktywów może pomóc w zminimalizowaniu wpływu ewentualnych strat na całość naszego kapitału. Świadomość zmiennych rynkowych. Rynek finansowy jest dynamiczny, zmienny, podatny na wpływ różnych czynników. Ważne jest, aby być świadomym tych zmian i dostosowywać nasze strategie zgodnie z aktualnymi warunkami rynkowymi. Stała obserwacja i reakcja na zmieniające się trendy są kluczowe. Podsumowanie. Dziękuję za udział w dzisiejszej lekcji. Trzymajcie rękę na pulsie rynku, bądźcie świadomi i podejmujcie decyzje finansowe z głową. Do zobaczenia w kolejnych lekcjach.